W poprzednim odcinku.
Jutro naprawdę nie będę marudziła, dam radę.
Będziemy koczować teraz, póki nie przestanie padać.
Za dwie godziny przeszliśmy półtora kilometra.
Nasza miejscowa nie jest idealna.
W ostatnim epizodzie daliśmy doskonały przykład tego, jak nie organizować wypraw w góry. W zasadzie to owa wycieczka miała bardzo niewiele wspólnego ze słowem organizacja. Totalnie spontanicznie i nawet bez zarysu jakiegokolwiek planu postanowiliśmy udać się na północny wschód od Taszkentu, w okolice miejscowości Chimgan, aby stamtąd odbyć kilkudniowy trekking po okolicy zakończony dotarciem do położonego kilkadziesiąt kilometrów dalej Nefrytowego Jeziora. Szybko jednak okazało się, że rzeczywistość nie jawi się w tak kolorowych barwach, jak tego oczekiwaliśmy. Początkowe problemy z uzyskaniem sprzętu kempingowego, sprawnym dotarciem w rejon górski i warunkami atmosferycznymi, które nas zastały na miejscu, znacznie opóźniły całe przedsięwzięcie. Jednak nie poddawaliśmy się przeciwnościom losu i zaciśniętymi zębami parliśmy dalej przed siebie. I to był kolejny błąd.
Dzień dobry, dnia kolejnego. Dzisiaj mamy... Co dzisiaj mamy, skarbie? Sobotę? Nie.
Eee, środa.
Dzisiaj mamy środę. Jest szósta dwadzieścia i wstaliśmy. W zasadzie krowy nas obudziły. No w zasadzie to nie spaliśmy za dużo. <laughs> Muszę przyznać, że jesteśmy idiotami trochę, szczerze mówiąc. Mieliśmy mega ciężką i praktycznie w ogóle nieprzespaną noc. Eee, bo wczoraj, jak się rozłożyliśmy około dwudziestej, dwudziestej pierwszej, to między tymi górami rozpętała się burza i, i tak na nasze niewtajemniczone oko było bardzo prawdopodobne, że ona przyjdzie też tutaj do nas. A jako że jesteśmy na dość odkrytej grani, mamy ze sobą sporo sprzętu i jesteśmy w namiocie, to byliśmy, delikatnie mówiąc, obsrani. No ale co, na szczęście z każdą chwilą, z każdą chwilą oddalała się coraz bardziej i, i tylko w nocy trochę popadało, nic więcej. Ale w każdym razie nie bądźcie takimi debilami jak my i sprawdzajcie pogodę, bo nie ma żartów. <laughs> Nie ma żartów. No serio, ja spałem w ciągu całej nocy może z godzinę łącznie. No teraz co, będziemy jeść, zwijać obozowisko i idziemy dalej. Mamy do zrobienia prawie dwadzieścia kilometrów. Idziemy do miejscowości Chimgan, a potem zobaczymy, czy dalej gdzieś, czy tam będziemy już się próbowali rozbijać.
Kurde, to jest byk, no. Myślałem, że to jest krowa, to, to ona tylko krowa.
Taka sytuacja.
Mhm.
Partia pogromca krów i byków.
Ale posłuchaj tam, tam do mnie nie słucha.
To jest byk czy krowa?
Byk, nie widzisz?
To jest byk?
No tak, nie widzisz? Ona krowa.
O, obozowisko zwinięte. Ruszamy w drogę. Jest czas operacyjny. siódma pięćdziesiąt. Jak to to, że wstaliśmy o szóstej dwadzieścia, to nie jest może idealny czas. No ale nie spieszyliśmy się i poza tym walczyliśmy jeszcze z krowami ciekawskimi. Walcie w zasadzie walczyła pogromczyni krów. No dobra, wspinamy się. Gotowa do akcji?
Gotowa.
Tak?
Na razie mam dużo siły, jestem Dobry, fajnie.
Jak nastrój? Tak?
Jest przyjemnie, tak wiatr wieje.
<clears throat> No i oby tak dalej. Do zobaczenia później. Spotkaliśmy pierwszego kolegę na trasie.
No ty wolniej idź.
Pan. No, idę, idę.
Чтоб он тебя не
Pan Siergiej do nas dołączył i pójdziemy razem do Chimgana.
мотал, как говорится.
Pan ma, kurde, nie jestem pewien, sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt lat, a śmiga po górach aż miło.
По горам не ходила?
Dał nam też, dał nam też trochę domowego kompotu.
Находилась?
А,
No i teraz idziemy razem. Bardzo sympatyczny.
крепатура называется.
Bardzo sympatyczny człowiek.
Крепат. Какой-то, смотри, он на этого, на ящера похож.
Он не кусает?
Да нет, да не бойся. Ну вот он единственное для чего вреден, для синтетических тканей.
Что, иди.
Таким ржавым голосом. Я с ними летал рядом много раз. А так как живут они долго, то, может, это мои старые друзья. А с ними летать интересно, они потоки показывают.
Jak tam kotek? Już prawie jesteśmy na wierchu.
Wiem, wiem.
Wiesz?
Cieszę się bardzo.
Aha.
Ale...
Это еще не вершина.
Jeszcze nie?
O, to to nie.
Нет.
A pan mówi, że jeszcze nie. Że jeszcze nie szczyt. Jeszcze jeden będzie? Jeszcze один будет или больше?
Один или два, но небольших уже.
A. A, jeszcze jeden albo dwa szczyty przed nami. Ale idzie się łatwiej trochę niż na początku, nie? Bo nie jest tak ostro. Damy radę.
Готовы?
Идти дальше?
Рассказ мой слушать.
Да.
Вот эта гора называется Кунгур-Бука.
Ага.
Она состоит из двух вершин. Вот это северная Кунгур-Бука, а вон та южная Кунгур-Бука.
Угу.
Вот такой пологий на нее подъем.
Да, видишь.
Вот. Между ними перевал Акшуран, который пока мы не видим. Вот скальная вершина вот там вдали,
Угу.
это Мингбулак.
А все вот эти горы, вот до нее и немножко дальше, называются горы Каржентау. Сейчас это линия границы. То есть прямо за этими горами Казахстан. И, соответственно, туда ходить нельзя.
Угу.
Даже близко вот к границе подходить требуется разрешение. Вот это река Пскем. Вот впадает в водохранилище в виде вот широкого такого рукава река Пскем. С правой стороны, вот из-за тех гор, впадает река Чаткал. Значит, вот то, что мы видим линия горизонта, это уже там Киргизия.
А, Киргизия.
Киргизия. Тут Казахстан, тут Киргизия.
Tam тоже pogranicznicy nie puszczają.
Тоже пограничники. Вот даже по Коксу, чтобы пройтись, вот чуть от Причмылу, уже надо разрешение. Вот это начало Чаткальского хребта. Вот левая остроконечная вершина, вот такая вот египетская пирамида, это пик Охотничий.
Вижу, вижу.
Правая, она высотой три километра. Правая вершина такая массивная, это Большой Чимган. Высота три триста девять. Вот эта темная гора, невысокая, а под ней поселок, это Малый Чимган. Высота две тысячи семьдесят метров. Ну такая.
Pan nam poopowiadał, co tutaj w trawie piszczy, co dookoła.
Вот придумали название, чтобы народ, а,
Wszystko wie, <laughs> wszystko wie wprost. Ale fajnie, fajnie, że się spotkaliśmy, my czegoś się dowiedzieliśmy i znacznie przyspieszył nasze tempo, bo teraz te dwa kilometry, które mieliśmy od naszego obozowiska, oboz-, te dwa kilometry, które mieliśmy od naszego obozowiska, to przeszliśmy w godzinę około, godzinę z kawałkiem, a wczoraj przeszliśmy cztery kilometry w cztery godziny.
а вот как-то не так. Там больше. Там, когда поднимаешься, вначале круглый, маленький. Ну вот оно диаметром вот, вот с этого. Но глубокое. То есть в нем вот даже вот, вот вроде маленькое, а ничего не забыли?
Nie, niczego. No, niczego nie zapomnieliśmy. Idziemy dalej. Jest generalnie e, dobrze, ale jedna rzecz nas martwi, a mianowicie to, że mamy do zrobienia jeszcze jakieś dwanaście kilometrów, a zostało nam sto mililitrów wody. Może dwieście. dwieście maksimum.
Ну да, ну.
Kolejna, kolejna głupia rzecz, aczkolwiek to jest akurat głupota, którą ja powtarzam za każdym razem prawie, że kiedy idę w górę, a mianowicie źle szacuję ilość wody, którą należy wziąć. Zawsze mi brakuje. <laughs> Pamiętam, jak kiedyś z Michałem, pozdrawiam serdecznie, jeśli to oglądasz, poszliśmy w góry w Izraelu i wzięliśmy na dwie osoby na... Kurde, nie pamiętam ile to czasu wtedy chodziliśmy, ale minimum sześć godzin, może, może nawet więcej. No i na te też około sześć godzin wzięliśmy pół litra wody na dwie osoby. Na szczęście gdzieś tak w trzech czwartych trasy spotkaliśmy człowieka, który najpierw spojrzał na nas z politowaniem, a potem dał nam całą butelkę wody. Bo taka historia.
Jest nadzieja na to, że dostaniemy trochę wody, a mianowicie tam w dole, nie wiem, z godzinę stąd, może półtorej, są rozstawione takie dwie jurty jakby. Tam mieszka podobno para. Pan już wcześniej ich odwiedzał, ale nie był pewien, czy dzisiaj też będą. Para, która powinna nas poczęstować herbatą czy, czy wodą, więc chyba tam będziemy uderzać. No w ogóle to ciekawy, ciekawy temat, że, że sobie mieszkają tak w górach pośrodku niczego. Bo naprawdę tutaj do jakiejś cywilizacji to jest, to jest dość daleko, jakby nie patrzeć, kilka godzin.
Так обработала, сложила. И варишь. Вари три часа.
No teraz to już dżungla. Dżungla.
Джунгли.
No, tak. Tam byliśmy u góry.
Стараюсь ходить Чимган.
No i tu przyszliśmy.
Одного черта навестить,
No, ale widoczki są naprawdę zacne. Popatrzcie.
родничок навестить, старые бревна посмотреть.
Pięknie. Po prostu pięknie. Jak dla mnie dziwne trochę jest to, że z Taszkentu więcej ludzi tutaj nie przyjeżdża.
Два,
Ten pan co prawda przyjechał z Taszkentu pochodzić sobie, no ale jako że jest to naprawdę blisko, bo pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt kilometrów, a no mówię, na szlakach turystów brak. Ewentualnie pasterzy jakiś można spotkać, ale my nawet ich jeszcze nie spotkaliśmy, więc, więc sami widzicie, jak to wygląda.
Свое родное.
W oddali już widać miejsce, do którego zmierzamy, czyli naszych, mamy nadzieję, dobrodziei. Kurczę, oni tam jakieś stado wypasają. Fajnie. Naprawdę fajnie. Ja nie widziałem wcześniej w ogóle dużo zdjęć czy filmów z Uzbekistanu, ale widziałem sporo z Kirgistanu czy Tadżykistanu i to wygląda jak taki kirgiski albo tadżycki step. Góry dookoła, taka surowa przyroda. Mi się bardzo podobają takie klimaty. Bardzo, bardzo nawet. Niestety nie ma tutaj tych ludzi, których się spodziewaliśmy. Pan Siergiej, który z nami idzie. Myślę, że tutaj mieszka mąż z żoną, ale okazuje się, że, że ich tutaj nie ma. Ten pan nawet, co tutaj jest, nawet ich nie, nie kojarzy. Nie był zbyt gościnny, tam zdawkowo tylko nam odpowiadał i idziemy dalej.
No ale przynajmniej nie puszczył nas psem. To jakiś pozytyw.
Видишь, камень, поэтому к нему можно кружку прижимать, а вода не замутится.
Ага. Угу. Да, да, то, что камень.
Вот, потому что камень. Вот давайте, пейте досыта. Шла.
Woda nam się skończyła, ale na szczęście znaleźliśmy strumyk.
И наливай все баклажки, какие есть, наполняй.
Chyba czysty. Raczej nic nie powinno nam być.
И вам воды точно.
Tak sobie idziemy i nagle mi się przypomniało coś, co chciałem wam powiedzieć już w sumie jakiś czas temu. A przypomniało mi się mianowicie to, że tutaj w tych rejonach bardzo dużo osób korzysta z medycyny naturalnej. Co pewnie nie jest dla nikogo zaskakujące, ale powiem wam, że nawet w mieście, bo, bo właśnie nawet ludzie mieszkający w Taszkencie często wspominali o tym, że jakaś roślina jest dobra na jakąś przypadłość. Sorry, że tak patrzę pod nogi, ale... O. Ale... Sami rozumiecie. Oj. No tak, przed chwilą <laughs> nagrywałem się, wyjechałem przez to. Więc zobaczcie, jakie poświęcenie po to, żebyście mieli ciekawy materiał. Mam nadzieję, że ciekawy. Powiedzmy inaczej, żebyście mieli jakikolwiek materiał. No ale przynajmniej są emocje, nie? Emocje jak na grzybach. Rzeczka. Oj. Tam na górze, na samym szczycie byliśmy jeszcze no dwie godziny temu jakieś. Nieźli jesteśmy, co? Musicie przyznać. Niezłe z nas górskie świry. Nie, tak nas naprawdę to jesteśmy cieniasy. Nie ma kondycji w ogóle, ale może będzie okazja, żeby to zmienić. Teraz e, turystyka wraca powoli do normy, to może i my będziemy częściej się wybierać w góry. Chociaż nie wiem, czy Farcie po dzisiejszym będzie chciała, to tak w zasadzie jest jej pierwsze chyba w życiu wyjście w góry. A na pewno, na pewno w takie o tym stopniu trudności. Ale i tak sobie radzi ładnie, dziewczynka. Myślę, że zdecydowanie zasłużyła na łapkę w górę i subskrypcję za to, co się tutaj wydarzyło dzisiaj. Nie wiem, jak wy sądzicie, możecie napisać w komentarzu, jeśli się ze mną nie zgadzacie. I sobie podyskutujemy. Nasz kolega już nas opuścił, poszedł sobie, ale zostawił nam kontakt, bo nie powiedziałem chyba wcześniej, ale on jest przewodnikiem i chciał, żebyśmy się do niego odezwali, jeśli będziemy mieli ochotę gdzieś jeszcze pochodzić po górach. Droga powinna być już lżejsza troszkę, w teorii.
Угу.
No mam nadzieję, że tak <laughs> będzie, bo jestem bardzo zmęczony.
Naprawdę, tak, ja też jestem zmęczona.
Mhm.
A jak w ogóle twoje wrażenia, skarbie? Bo, bo, jeszcze, bo się zastanawiałem wcześniej z widzami, czy będziesz chciała jeszcze iść kiedyś w góry, czy nie za bardzo?
Będę chciała.
Będziesz chciała?
Tak?
Ale przecież się zmęczyłaś.
No, powiem szczerze, tylko mi kolana boli, ja nie jestem zmęczona, mogę chodzić i chodzić. Tylko jakby to nie przeszkadzało mi w chodzeniu.
Ty swolcz, ty wiesz?
Tak dobrze się siedzi, nie? Nie chcę się wstawać, naprawdę. Ale trzeba iść dalej w tamtą stronę. Ale naprawdę mam nadzieję, że po tych górach, po lewej stronie już będzie spad i będzie miasto. Cywilizacja, chociaż kurde jakaś sklepy czy coś. A ten dziadek, co spotkaliśmy, ten y, przewodnik, pan, no to w ogóle nie, non stop, nie, nie odpoczywaj. Trzy razy zrobiłaś wdech i oddech, to iść dalej, nie? Kurde, mówię. Postawili mnie pierwsza, żebym pierwsza szła, bo jestem, kurde, najsłabszy z nich. I żeby nie zostawała w tyłu, i ja musiałam, kurde, dawać tempo.
A ile on miał lat?
osiemdziesiąt.
A był mocniejszy niż my, nie?
No kotką był jakimś sportowcem, jakimś trenerem w przyszłości, wiesz, zostało mu to wszystko.
Ach, w końcu widzimy naszą ziemię obiecaną. Punkt, do którego zmierzamy i którego wyczekujemy już od dawien dawna, czyli Chimgan.
Masz.
Farunia bardzo dobrze gotuje, zapomniałem wam powiedzieć. I to była już ostatnia wypowiedź, jaką zarejestrowaliśmy podczas naszego dwudniowego wypadu w góry, który pierwotnie miał trwać tych dni cztery. Końcowy odcinek zejścia do miasteczka wyssał z nas ostatnie pokłady energii, przez co nie mieliśmy siły nagrać nawet krótkiego podsumowania. Po dotarciu na dół doszliśmy do wniosku, że kolejnego dnia i tak będziemy musieli zafundować sobie odpoczynek od trekkingów, więc stwierdziliśmy, że optymalnym rozwiązaniem będzie po prostu wcześniejszy powrót do Taszkentu, zamiast koczowania cały następny dzień w górach, tylko po to, żeby pojutrze pospacerować jeszcze kilka godzin. Mimo tej zmiany planów, której ostatecznie musieliśmy dokonać, i tak byliśmy bardzo zadowoleni z całego wypadu. Bez wątpienia popełniliśmy kilka błędów, które mogły nawet skończyć się niewesoło, ale mimo wszystko spędziliśmy bardzo pozytywny i niezwykle przygodowy czas. Jeżeli byście planowali być w okolicach Taszkentu, to zdecydowanie polecamy wybrać się w te rejony, bo naprawdę jest tutaj co robić i można w spokojnej atmosferze odkrywać uroki uzbeckich gór i pagórków. Z naszej strony to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę pod filmem, jeżeli się podobało, i do zobaczenia już w kolejną niedzielę o godzinie dwunastej. Trzymajcie się!